Cześć, kłaniam się nisko i witam Was w kolejnym odcinku ósmego biegu. To już 33 odcinek na moim kanale, co mnie niezmiernie cieszy. Całkiem ten czas szybko leci, szybko czas leci także w trakcie tego odcinka, a mamy o czym pogadać, bo będzie o Kubicy, o Russellu i o tym, co działo się w Red Bullu. O tym wszystkim dzisiaj usłyszycie, więc nie ma na co czekać. Króciutkie intro i zaczynamy. Po krótkiej przerwie wracam do takiego regularnego nagrywania filmów i reagowania na to, co dzieje się na bieżąco, bo jak wiecie, ten zeszłotygodniowy film o Grand Prix Polski i o torach w naszym pięknym kraju był nagrany wcześniej, bo ja troszkę się urlopowałem, no i w trakcie tego urlopu dotarła do mnie informacja o zmianie w Red Bullu i za chwilę o tym sobie powiemy. Będzie też o tych najnowszych wypowiedziach, znaczy one w sumie nie są jakieś bardzo nowe, bo są z ostatniego weekendu wyścigowego, ale jakoś one wróciły do obiegu wypowiedzi inżyniera Williamsa na temat Roberta Kubicy i jego zrozumienia opon. Będzie też o tej sprawie najświeższej, czyli o tym, co mówił George Russell na łamach Autosportu, a mówił o polskich kibicach, twierdząc, że 50% komentarzy na jego profilach społecznościowych to jest hejt ze strony naszych rodaków. Co nie jest jakąś super informacją, ale do tego sobie za chwilę przejdziemy. Wam przypominam o subskrypcjach mojego kanału, będę za to bardzo wdzięczny. A teraz przechodzimy sobie do meritum i zaczynamy od Red Bulla. Jeśli nie chcecie słuchać o Red Bullu, bo Was to nudzi, to przewincie sobie film do tej części poświęconej Williamsowi, ale o Red Bullu też jakoś bardzo długo nie będzie. Ale muszę od tego zacząć, bo jest to sprawa, która niesamowicie mnie grzeje, niesamowicie mnie podnieca, bo zamiana kierowców w trakcie sezonu to zawsze jest coś, co wywołuje jakiś dreszczyk emocji. No i możemy się spodziewać, że to doda nam też mnóstwo pikanterii w tych kolejnych wyścigach. Będzie o czym rozmawiać, no bo przecież mamy Pierre'a Gasly'ego, który został zdegradowany, a w jego miejsce awansowany do Red Bulla został Alex Albon. I teraz powiem Wam o kilku rzeczach, co ten ruch pokazuje, jeśli chodzi o całą sytuację Red Bulla i w ogóle o Formułę 1. Przede wszystkim pierwsza rzecz, która została odsłonięta przez tę sprawę, to to, że nigdy nie można w pełni ufać dziennikarzom sportowym, bo słuchajcie, nikt tego nie przewidział, absolutnie nikomu do głowy nie przyszło żadnego artykułu, nie znaleźliśmy. Mi się wydaje, że w ogóle nigdzie nie było chyba nawet wzmianki o tym, że ewentualnie Albon może być tym kierowcą, który zastąpi Gasly'ego w trakcie sezonu. Autosport przecież, czyli tytuł, który jest bardzo szanowany w świecie Formuły 1, chwilę przed tym, jak to zostało ogłoszone, opublikował film, w którym zastanawiano się, czy ewentualne zastąpienie Gasly'ego przez Kwiata to jest dobry wybór. I tam absolutnie o Albonie Nie było mowy, więc to pokazuje, że nie zawsze to, o czym się mówi, się stanie. To jest pierwsza rzecz. Po drugie, nie zawsze to, o czym się nie mówi, nie może się wydarzyć. Tak jak mieliśmy przecież ze sprawą Daniela Ricciardo i jego przejściem do Renault. Wtedy też nikt absolutnie tego nie przewidział. Chyba Joe Saywood tylko tego samego dnia napisał rano, że to ma się wydarzyć. Ale jeśli chodzi o wcześniejsze informacje, to wszystko było trzymane w wielkiej tajemnicy, więc pamiętajcie, że do wszystkich informacji, także tych podawanych przez polskich dziennikarzy, zawsze trzeba z pewnym <laughs> dystansem podchodzić, choć oczywiście zawsze zaznaczamy, że jeśli to, co mówimy, jest plotką albo jakimś domniemaniem, to wy o tym dobrze wiecie, a jeśli czegoś jesteśmy pewni, no to też oczywiście na to zwracamy uwagę. Druga rzecz, która została pokazana przez tę sprawę, to to, z jak dużym dystansem musimy też podchodzić do tego, co mówią szefowie zespołów. Słuchajcie, sobie sprawdziłem. 30 dzień lipca. Helmut Marko mówi, że Pierre Gasly zostaje w ich ekipie do końca sezonu, że absolutnie żadnej zmiany nie będzie. To był 30 dzień lipca. 12 dni później Albon zastępuje Pierre'a Gasly'ego. No i to pokazuje, że do kwestii wypowiadanych przez szefów zespołów naprawdę musimy podchodzić z ogromnym dystansem, szczególnie jeśli oni wypowiadają się na temat kontraktów, pieniędzy, transferów, polityki w Formule 1. To naprawdę musimy brać z ogromnym dystansem, bo pamiętajcie, że to w pewnym sensie są właśnie politycy, którzy tę grę w Formule 1 muszą rozgrywać po swojemu i oni nie zawsze mówią pełną prawdę. Możemy się pochwalić, jeśli chodzi o redakcję Eleven Sport, że mówiliśmy jeszcze przed zakończeniem tej pierwszej części sezonu, że Pierre Gasly naszym zdaniem nie dokończy tego sezonu w Red Bullu, ale też bijemy się w pierś. Nikt z nas w ogóle nie przewidział, że to Alex Albon może go zastąpić, a to może być bardzo ciekawa zmiana i wkrótce Wam powiem, dlaczego uważam, że to może być no, najlepszy, to taki trochę tytuł na podkrętkę, ale najlepszy skład Red Bulla w historii, bo naprawdę jest się czym podniecać. Trzecia rzecz, która została pokazana przez ten ruch, to to, jak krótka jest droga ze szczytu na niższy poziom. Zobaczcie, że Pierre Gasly przejechał tylko jedną część sezonu w Red Bullu i od razu go wyrzucono. Tutaj nie było momentu na zastanowienie, tutaj nie było momentu takiego, aby dać Pierre'owi jeszcze więcej czasu. Oni stwierdzili, że to już jest ten odpowiedni właśnie moment, aby go zrzucić. No i tak naprawdę, słuchajcie, Pierre był w momencie, w którym tysiące kierowców, młodych kierowców, którzy zaczynają karierę i tych, którzy też jeżdżą w Formule 1, o którym oni marzą. Oni wszyscy chcieliby być w zespole, który daje szansę na wygrywanie wyścigów. Pierre był w takim zespole, dotknął niemal nieba, jeśli chodzi o świat Formuły 1, no i nie wyszło i został zdegradowany. No i pytanie, co dalej się z nim stanie. Kolejna rzecz, to już czwarta, która została nam uwydatniona przez ten ruch, to to, jak jest właśnie ciężko być na tym szczycie Formuły 1. Ja pamiętam, gdy w zeszłym roku rozmawiałem z Robertem Kubicą na temat Charlesa Leclerca, to jeszcze było zanim okazało się, że Charles przejdzie do Ferrari. Pytałem Roberta o to, czy jego zdaniem to jest dobry, to może być dobry ruch ze strony ekipy z Włoch. On mówi, Nie mam wątpliwości, że Charles jest wielkim kierowcą i ma ogromny talent, ale pamiętajcie, że bycie na szczycie, bycie szczególnie też w Ferrari, to jest zupełnie inna rzecz, to jest zupełnie inna praca i trochę tak też jest też w przypadku Red Bulla, bo to też jest bardzo specyficzne środowisko pod innymi względami niż Ferrari, ale jednak tamta kultura pracy i presja jest bardzo duża i też inna, jeśli chodzi o ekipę Ferrari. To jest inny rodzaj presji, bo w Ferrari czujesz presję całego włoskiego narodu, a jeśli chodzi o Red Bulla, no to Helmut Marko i Christian Horner gdzieś stoją nad tobą z rózgą i złowieszczo nią nad twoją głową wymachują. I tak naprawdę, jeśli chodzi o te kwestie, to pokazało, że Pierre Gasly, który był kapitalnym kierowcą w Toro Rosso, który notował świetne wyniki, wchodzi do zespołu na szczycie i nagle okazuje się, że już w przedsezonowych testach rozbija samochód, a później kompletnie sobie także przez to, bo o tym też mówił Helmut Marko, sobie po prostu nie radzi na tym szczycie. A przecież to jest kierowca, który ma ogromny talent i tego mu nikt nie zabiera, ale to jest kolejny przykład na to, że to nie jest wcale takie proste w świecie Formuły 1, że jeśli mamy kierowcę z dużym talentem i wsadzimy go do szybkiego samochodu, to on momentalnie, tak jak na przykład Lewis Hamilton, gdy wszedł do McLarena, to momentalnie on będzie w stanie wygrywać i walczyć o te najwyższe miejsca. No nie, tak to nie działa. Chciałem powiedzieć, że niestety tak to nie działa, ale może stety, bo dzięki temu mamy mnóstwo emocji. No i piąta rzecz, która pokazuje, którą ten ruch pokazuje i uwydatnia, to to, że może nie do końca ten model Red Bulla się sprawdza, może nie do końca model, w którym cały zespół jest skrojony pod Maxa Verstappena i jawnie go faworyzuje i mówi, że to jest kierowca numer 1 i przez to ten drugi kierowca czuje, że tak naprawdę w pewnym momencie on i tak będzie na przegranej pozycji. Tak czuł Daniel Ricciardo przecież, który też ma ogromny talent, więc może jakoś ta formuła działania Red Bulla się wyczerpała. Może oni tak naprawdę dopóki nie zmienią tego, albo dopóki Max Verstappen od nich nie odejdzie, to tam zawsze ten drugi kierowca będzie stał na przegranej pozycji i będzie miał problemy, aby w takiej zdrowej atmosferze w tym zespole funkcjonować. Może to jakoś się wypaliło, może to ten pęd za Maxem Verstappenem, jeśli chodzi o szefów Red Bulla, może on jest tak bardzo aż niepotrzebny, bo może Max Verstappen też bez tego pędu by sobie świetnie radził, bo wiemy, jak ogromną skalą talentu dysponuje. No ale teraz przejdźmy do meritum, dlaczego mówiłem o tym, że dlaczego w tytule, jeszcze sobie zerknę, abym nie przeinaczył tego, co napisałem. Red Bull z najlepszym składem w historii ze znakiem zapytania. Dlaczego tak twierdzę? Ano dlatego, że mamy Maxa Verstappena, który niewątpliwie ma papiery na to, jeszcze nie jest, ale ma papiery na to, żeby być jednym z najwybitniejszych w historii. O jego talencie mówi każdy, pod wrażeniem jego talentu jest Kubica i też głośno o tym mówi. I wsadzamy do niego kierowcę, o którym na przykład Charles Leclerc, zapytany przez jednego z dziennikarzy, jaki był najlepszy kierowca, z jakim kiedykolwiek się ścigałeś. A teraz ważna uwaga, Charles Leclerc w kartingu był taki moment, w którym ścigał się z Oconem, z Gaslym, z Verstappenem, z Albonem właśnie.
Charles Leclerc chwilę się zastanowił i powiedział: Max Verstappen i Alex Albon to są ci najlepsi kierowcy, z którymi kiedykolwiek się ścigałem i to też pokazuje, jakim kierowcą jest Albon. Ja przypomnę, że ten gość jest pierwszy rok w Formule 1. Wcześniej nie jeździł samochodem najwyższej kategorii. On absolutnie, jeśli chodzi o doświadczenie, no to jest największym debiutantem spośród wszystkich kierowców, których mamy teraz w stawce i ten gość nagle dostaje szansę, aby wsiąść do Red Bulla i jeśli jego talent tam wypali, jeśli on będzie miał możliwość zrealizowania się i dostanie trochę czasu i nie będzie tak źle radził sobie z tą presją jak Pierre Gasly, to naprawdę może to być kierowca na lata dla Red Bulla. To może być kierowca, który wraz z Maxem Verstappenem może dokonywać rzeczy wielkich, może nawet już w przyszłym sezonie, a pytanie, co wydarzy się w sezonie 2021, ale trzymam kciuki za Alexa, bo to kapitalny chłopak, zawsze uśmiechnięty, zawsze pokorny, skromny, czasami też nieśmiały, ale widać, że to, co pokazuje na torze, naprawdę za nim przemawia. No i też zobaczcie, że oni nie zdecydowali się na Kwiata, który zdaniem wszystkich wydawał się pewniejszą opcją, ale zdecydowali się na Albona, więc oni widzą, co ten człowiek potrafi robić za kierownicą. Jeśli damy mu trochę czasu, no to naprawdę możemy mieć być może najlepszy duet w historii Red Bulla w Formule 1. Zobaczymy, jak nam się to poukłada. To jest wielka niewiadoma, ale ja myślę, że projekt Alex Albon w Red Bullu może wypalić. To tyle o Red Bullu. Przechodzimy sobie teraz do Williamsa i do tego, jakie informacje ostatnio pojawiały się w kontekście Roberta Kubicy, a te informacje niestety nie są zbyt dobre, bo to, co ostatnio czytamy w trakcie tej przerwy od pracy w Formule 1, to albo oceny kierowców i praktycznie każdy portal czy jakiś tytuł prasowy ocenia Roberta Kubicę bardzo, bardzo źle, albo jakieś kolejne teorie na temat tego, dlaczego Kubica dostaje bęcki od Russella. No i mamy teorię na przykład Johnny'ego Herberta, który mówi, że być może tam nie do końca sobie Kubica radzi z przyciskami na kierownicy, że tak się dużo dzieje w tym samochodzie. Nie wydaje mi się, bo gdyby sobie nie radził z przyciskami, to zostałoby to zauważone od razu i gdyby to tak bardzo wpływało na jego tempo, to byłoby to wyłapane przy pierwszych testach z Renault, przy pierwszych testach z Williamsem. No dziwne by to było, zresztą Robert sam jakby wielokrotnie mówił, że absolutnie nie o to chodzi i absolutnie z tym nie ma żadnego problemu. Mieliśmy też teorię, pozwólcie, że sobie tylko przypomnę. A tak, jeden z dziennikarzy motorsportu mówi, że Robert Kubica to jest jednak kierowca praworęczny, który w 70% jedzie, prowadzi samochód ręką lewą, no i to wpływa na to, że do końca sobie też z Russellem nie jest w stanie poradzić w walce na torze.
Nie tylko Robert Kubica, ale też Claire Williams czy inne postaci z Formuły 1 mówiły, że jeśli chodzi o ograniczenia, to to nie ma żadnego wpływu na jazdę Kubicy. Tak mówił też Kubica, który jest najtwardszym sędzią, nie wiem po raz który to mówię, najtwardszym sędzią dla siebie i odnoszę wrażenie, że gdyby tylko rzeczywiście ta kontuzja mogła wpływać bardzo negatywnie na jego wyniki, bardzo negatywnie, czyli tak, że Kubica aż takie straty notowałby do Russella, no to po prostu on by się do tej Formuły 1 nie pchał, bo po co miałby się pchać w coś takiego, w czym jest teraz, wiedząc, że jakby nie jest w stanie się poprawić, bo to wynika właśnie z jego kontuzji. No nie, nie wydaje mi się, żeby to była prawda. No i mamy też teorię inżyniera z Williamsa z ostatniego weekendu wyścigowego, teorię dotyczącą opon, że Kubica nie do końca radzi sobie z tymi oponami, na pewno radzi sobie gorzej niż Russell. Czy radzi sobie gorzej niż Russell? Bardzo prawdopodobne, bo Russell jest po prostu bardziej wjeżdżony w te opony od też zeszłego sezonu, gdy jeździł w Formule 2 na bardzo podobnych gumach. Czy Robert ma problem jakiś duży ze zrozumieniem opon? Polemizowałbym, bo po pierwsze trochę na tych oponach już zdążył przejeździć, testował w zeszłym roku przecież w kilku sesjach treningowych te opony, brał udział w testach Pirelli, jeździł tym samochodem już od pewnego czasu, no i jeśli spojrzymy sobie na przykład na kwalifikację do Grand Prix Chin i 1/10 chyba, jeśli się nie mylę, albo nawet mniej, wybaczcie, mogłem to sprawdzić, ale w każdym razie bardzo mała różnica między nim a Russellem w kwalifikacjach i co? I wtedy, bo jeszcze sprawdziłem, co kierowcy mówili po tej sesji, jakby George nie mówił, że mają jakieś wielkie problemy. I co? I wtedy Kubica wiedział, jak działają te opony, wiedział w trakcie kwalifikacji na Hockenheim, w trakcie kwalifikacji na Silverstone, gdzie sam Kubica mówił, że gdyby nie pewne rzeczy związane z samochodem, to byłby w stanie Russella przegonić. No to co z toru na tor nagle kierowca zapomina, jak te opony działają. Oczywiście, jeśli chodzi o sam samochód, to sam samochód może sobie gorzej radzić z oponami nawet między różnymi sesjami, co widzimy na przykład w kontekście Haasa, który takie problemy ma w tym sezonie. Ale jeśli chodzi o samego kierowcę, i to jeszcze kierowcę, który ma gigantyczne doświadczenie, który zawsze uchodził od specjalisty od opon, na którego wiele ciepłych słów spłynęło z ust Mario Isoli, czyli szefa Pirelli, gość, który jeździł w rajdach i poznawał tam też różne opony, różną charakterystykę tras i tak dalej, i tak dalej. I nie jest w stanie sobie poradzić w aż takim stopniu z oponami. Nie jestem do tej teorii przekonany. Może część prawdy w niej rzeczywiście jest. Myślę, że Robert Kubica może sobie gorzej radzić z oponami niż George Russell, bo generalnie Russell w tym momencie to jest jeden z większych talentów prawdopodobnie w całym świecie Formuły 1, ale żeby to aż tak wpływało na jego wyniki, do końca mi się to nie wydaje bardzo prawdopodobną opcją, ale postaramy się o to zapytać Roberta już w trakcie weekendu na torze Spa, bo to już w przyszłym tygodniu. No i jeszcze na koniec króciutko o George'u Russellu i o hejcie. Russell powiedział, że 50% komentarzy na jego profilach społecznościowych to hejt ze strony polskich kibiców. No i zaraz oczywiście część fanów z Polski stwierdziła, no jak 50%, na pewno nie 50%, na pewno mniej. No to po pierwsze jakby George użył tego 50% po prostu, żeby jakby pokazać skalę, pokazać, że tego po prostu jest bardzo dużo. Przecież on nie siedział i nie liczył, że z 450 komentarzy 225 to są komentarze hejterskie ze strony polskich kibiców. No nie, chodzi jakby o pokazanie skali. Myślę, że George, okej, ktoś powie, powinien spojrzeć na Roberta, który absolutnie się nie przejmuje komentarzami, w ogóle nie zagląda do internetu. Tak, ale to jest zupełnie inne pokolenie. George zagląda do internetu, prowadzi swoje profile społecznościowe, interesuje go to, co dzieje się w sieci, siedzi cały czas wpatrzony w telefon. To jest inne pokolenie niż Robert i trudno się dziwić, że on akurat te komentarze czyta. Taki sobie wybrał sposób teraz, w tym momencie na swoją karierę, że te komentarze czyta, może kiedyś przestanie, może nie. Jego wybór. Ważne jakby w tej całej sprawie jest to, że to po prostu smutne, że taka rzecz wychodzi na światło dzienne, że pojawia się artykuł, w którym jest tytuł, że polscy kibice hejtują George'a Russella. No nie o to nam chodziło w całym powrocie Roberta. Wiem, że cały ten powrót, jeśli chodzi o wyniki, to nie jest to, czego oczekiwaliśmy i to też ma jakiś związek z tym, co się wypisuje w sieci, ale dokładamy taką kolejną cegiełkę do tego marnego obrazu Roberta w Formule 1 w tym momencie, jeśli chodzi o zagraniczne media, bo za chwilę dziennikarze takie rzeczy też będą dostrzegać i będą mówili, że frustracja wylewa się nie tylko ze strony Roberta Kubicy, ale też ze strony jego kibiców. Nie potrzebujemy tego. Domyślam się, że wśród widzów, którzy oglądają ten kanał, niewielu jest takich, którzy jakieś durne hejterskie wpisy wypisują pod postami George'a, ale jeśli takie osoby są, no to naprawdę dajcie sobie spokój, bo jakby przede wszystkim nie ma za co tego gościa hejtować, bo on nigdy nic złego o Robercie nie powiedział. On ma do niego ogromny szacunek. Widać było na Hungaroringu, jak on do kibiców się odnosił. Oczywiście tam też było widać, jak ci normalni kibice się odnoszą do George'a Russella, pozdrawiali go, skandowali jego imię i nazwisko. Kapitalne. Chodzi tylko o to, co się dzieje w sieci i używanie argumentu, że Brytyjczycy, spójrz, co robią Brytyjczycy, bo Brytyjczycy też hejtują Roberta. No i co z tego? To my mamy, co to jest, kodeks Hammurabiego? W starożytności żyjemy, że teraz będziemy nawalać w George'a, bo jacyś kibice angielscy nawalają w Kubicę. No nie, no jakby po co to robić? Dajcie sobie spokój. Jak macie napisać jakiś durny komentarz na temat innego kierowcy Formuły 1, który tak naprawdę nic nie zrobił, on po prostu robi swoją robotę. Pamiętajcie, że to nie jest tak, nawet jeśli teoria ta najbardziej hardkorowa, że Williams specjalnie, w co nie wierzę, no, że Williams specjalnie sabotuje Roberta Kubicę, nawet jeśli ona jest prawdziwa, ale nie jest, to to nie wygląda tak, że oni siadają z George'em i George mówi, dobra, to dokopmy Kubicy i będzie fajnie, bo ja będę szybszy. No nie, no tak to nie działa, więc jakby dajcie spokój, jak macie coś napisać głupiego, to na chwilę może odejdźcie od komputera, nie wiem, włączcie telewizję, włączcie sobie Ósmy Bieg na przykład, albo jakieś inne kanały na YouTubie, posłuchajcie jakiejś muzyki spokojnej i wtedy wróćcie do komputera i może stwierdzicie, że to po prostu nie ma sensu. A tych, którzy wybierają się do Gdyni na werwę, to gorąco pozdrawiam i zachęcam do tego, abyście pokazali George'owi, że polscy kibice są absolutnie normalni i to, co on widzi w sieci, to jest po prostu jakiś ułamek naszych fanów, bo jak wiemy, fani Kubicy są znakomici, co zresztą zostało pokazane i jakby podkreślone podczas ostatniego weekendu na Hungaroringu. To tyle dzisiaj ode mnie. Wkrótce kolejny film. Ja już spadam szykować się, przygotowywać mój samochód, bo w niedzielę jadę, słuchajcie, amatorskie zawody w Warszawie. Organizuje Automobil Klub Królewski. Zawody dla amatorów. Jeśli chcecie w nich wystartować swoim samochodem, to nic nie stoi na przeszkodzie. Potrzebujecie tylko sprawnego samochodu z badaniem technicznym z OC i potrzebujecie kasku. Kask sobie można wypożyczyć i 200 zł wpisowego i jedziecie, ścigacie się. Naprawdę, jeśli macie jakieś pytania, to piszcie w komentarzach, na pewno Wam pomogę. Są jeszcze miejsca na liście zgłoszeń, to będzie na pewno fajna impreza, bo Automobil Klub Królewski zawsze robi fajne imprezy. To jest zresztą klub, do którego należę i z czego jestem dumny, bo to kapitalna grupa młodych ludzi, którzy inaczej podchodzą do motorsportu i te ich imprezy naprawdę zawsze wyglądają świetnie. Pomiar czasu przez fotokomórki, wyniki od razu w internecie. Świetna organizacja, zresztą w ogóle jeśli chodzi o amatorskie ściganie, to wszystko poszło do przodu, więc warto zacząć z tym swoją przygodę. Ja w końcu nagram film na ten temat, ale to jeszcze trochę mi pewnie czasu zajmie, bo na razie bieżączką Formuły 1 będę się zajmował. To tyle, kończę gadanie, zapraszam do innych filmów, a na ten moment to wszystko. Cześć!